Zaczęło się jeszcze to wszystko w ogóle wcześniej od innego projektu, gdzie badałem zróżnicowania społeczno-przestrzenne Warszawy na podstawie danych ze spisu z dwa tysiące drugiego roku. E, I te dane wydawały mi się na tyle ciekawe i wyniki tych badań, że mając możliwość aplikowania o grant, który pozwoli mi przeanalizować te dane na podstawie spisu z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, no to to wystąpiłem, szczęśliwie się udało i te dane po dużych trudach uzyskaliśmy. Ten projekt realizujemy w zespole, tutaj wspólnie z koleżanką Justyną, doktor Orchowską i kolegą Piotrem Miszczukiem. I w międzyczasie realizacji tego projektu pojawił się kolejny, tutaj przywołany już projekt ESPIN z Horizonu Europe, w którym postanowiliśmy, czy ja postanowiłem tym razem z koleżanką doktor Katarzyną Wojnar, zbadać, jak te zróżnicowania społeczno-przestrzenne Warszawy i korelują z kwestiami związanymi ze szkolnictwem podstawowym, a konkretnie z wynikami egzaminów szkolnych. Także to będę starał się Państwu dzisiaj, dzisiaj pokazać. E, I to podstawowe pytanie to już właśnie powiedziałem, czyli chcę, chcieliśmy się dowiedzieć, jak, jaki jest związek między tymi zróżnicowaniami a wynikami egzaminów, a szczegółowe pytania tutaj Państwo widzą, dotyczyły efektu sąsiedztwa, na ile on jest widoczny, e, dotyczyły również tego, czy jakość szkół rozumiana w uproszczeniu jako wy, rozumiana w uproszczeniu jako wynik tych egzaminów, jakoś wpływa na, na preferencje mieszkaniowe, na decyzje migracyjne, innymi słowy, czy rejony szkół z dobrymi wynikami przyciągają jakoś mieszkańców. No i wreszcie, czy dostępność szkół niepublicznych, o których też za chwilę powiem parę słów więcej, wpływa na, na te decyzje i na te efekty. Te rozważania o strukturze przestrzennej powinniśmy zacząć od spojrzenia trochę szerzej na strukturę społeczną Warszawy, jak ona się zmieniała w ostatnich latach. A jak Państwo widzą na tym, e, slajdzie, ta zmiana była rzeczywiście jakościowa. O ile w dwa tysiące drugim roku mniej więcej dwadzieścia dwa procent mieszkańców Warszawy miało wyższe wykształcenie, o tyle w dwa tysiące dwudziestym pierwszym doszło to do pięćdziesięciu procent, a przy okazji uczestnictwa w innym takim przedsięwzięciu porównującym różne metropolie europejskie. To jest jeden z najwyższych wskaźników. Wyższy notowany był tylko w Wilnie, które zresztą podobną drogę jak Warszawa pod względem wzrostu tego wskaźnika przeszło. Więc to jest coś, co się jakościowo zmieniło. To oczywiście powiązane jest z tym drugim slajdem, który pokazuje, jak zmieniała się struktura zawodowa. Te kolory czerwone to są kierownicy i profesjonaliści. Kolory niebieskie, osoby wykonujące, wykonujące prace niewykwalifikowane lub też e, związane z przetwórstwem. Czyli bardzo silna gentryfikacja e, i jednoczesny wzrost liczby mieszkańców, co w warunkach polskich też było raczej rzadkością, że w granicach administracyjnych miasta liczba mieszkańców nie spadła, wzrosła o około dziesięć procent i cechą jej charakterystyczną było to, że około siedemnaście procent tych mieszkańców przybyło do Warszawy w ostatniej dekadzie. Warszawa jest tym miastem silnie napływowym. Stopniowo rośnie też udział emigrantów z zagranicy. Według danych spisowych cztery procent, w realnym świecie pewnie znacznie więcej, tylko to jest trudno wychwytywane, ale jeszcze w tym dwa tysiące drugim no to wychwycono raptem jeden procent, czyli no widać tą rosnącą internacjonalizację. No i teraz przechodzimy do tych zróżnicowań e, przestrzennych Warszawy i tutaj widzą Państwo mapy, które pokazują, jaki jest udział mieszkańców z wykształceniem wyższym, jaki był w dwa tysiące drugim roku, jaki jest w dwa tysiące, czy był w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. No widać pewne zmiany, które zaszły. Te zmiany oczywiście nie polegały na tym, że te nawet ciemniejsze barwy, jak Państwo widzą na tej prawej mapie, to są często barwy, które byłyby jeszcze dwadzieścia lat temu tymi najjaśniejszymi czerwonymi barwami, więc należy pamiętać o tym kontekście. Natomiast to, co widać, że ta Warszawa, która była w dwa tysiące drugim roku jeszcze ukształtowana w dużej mierze przez to, co miało miejsce wcześniej w okresie socjalistycznym, jakby zachowała tą oś położoną wzdłuż Skarpy Warszawskiej i tutaj ten kolor czerwony rzeczywiście dość wyraźnie dominuje. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ta skarpa zachowała swoje znaczenie, ale poza nią pojawiły się w dość homogeniczne osiedla mieszkaniowe położone w większej odległości od centrum miasta. Można mówić o miasteczku Wilanów, można mówić o Szczęśliwicach, dość duże obszary też Bemowa, jak Państwo widzą, w to się łapią i pewnie jeszcze wiele innych moglibyśmy tutaj wskazać konkretnych obszarów. Skorosze na Ursusie, które no, cechują się bardzo wysokimi wartościami odsetka osób z wyższym wykształceniem.
Jednocześnie w dzielnicach centralnych zachodzą procesy gentryfikacyjne, no jest to szczególnie dobrze w przypadku Woli, ale nawet jeżeli spojrzymy sobie na tą na uznawaną za najgorszą warszawską dzielnicę Pragę Północ, no to tam też zobaczymy, że ten odsetek osób z wyższym wykształceniem w tym okresie wzrósł dwuipółkrotnie, no i osiągnął poziom trzydziestu pięciu procent, czyli co trzeci mieszkaniec Pragi Północ obecnie ma wyższe wykształcenie.
To są dane ze spisu, tak?
Tak, to są dane. No i teraz możemy przejść do wskaźników, które pozwalają nam oceniać jakby skalę, stopień tego, tej segregacji, tego zróżnicowania. Tutaj te wskaźniki zarówno w dalszym badaniu były, były wykorzystywane odnoszące się do, e, kapitału edukacyjnego związanego z, e, tym formalnym wykształceniem, jak również, e, kapitału ekonomicznego, który był jakby trochę utożsamiany przez tą strukturę zawodową. E, co tutaj możemy ciekawego zaobserwować, to to chociażby ten punkt drugi, czyli że ta segregacja pod względem wykształcenia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jeśli spojrzymy sobie na wykształcenie wyższe, to okaże się być mniejsza niż była w dziewię-, w osiemdziesiątym ósmym roku, czyli to wydawać by się mogło egalitarne miasto, e, socjalistyczne również cechowało się dość wyraźnymi zróżnicowaniami społeczno-przestrzennymi i ta oś skarpy i ten, ten układ, który się wtedy już w dwa tysiące drugim był wciąż widoczny, miał miejsce również w tym wcześniejszym, e, okresie. Co ciekawe i co jest trochę niezgodne z takim ogólnym przekonaniem, że metropolizacja prowadzi do znaczącej polaryzacji społeczno-przestrzennej. E, w Warszawie no nie do końca to widzieliśmy. Troszeczkę jakby wzrósł ten, e, wartość tego wskaźnika braku podobieństwa między wykształceniem wyższym i podstawowym i zawodowym, ale jak sobie spojrzymy już na wartość porównującą tych kierowników specjalistów z tymi wykorzys-, wykonującymi te najprostsze prace i te prace manualne, to tutaj mamy tę samą wartość tego wskaźnika, czyli ono właściwie został, został utrzymany i tutaj ta polaryzacja nie wzrosła. Jak się okazuje, nie był to tylko fenomen Warszawy, bo, e, w większości metropolii europejskich, e, w tym okresie ostatnich dziesięciu lat podobne obserwacje, e, inni badacze zrobili, że rzeczywiście coś się zmienia i, i ta, e, polaryzacja nie narasta. Czy ona jest duża, czy jest mała? No to jest oczywiste pytanie i na bazie tego ostatniego wskaźnika, czyli porównania tych osób z, zajmujących tą najwyższą pozycję społeczno-zawodową z tymi, którzy zajmują relatywnie najniższą, Warszawa należy do najmniej zróżnicowanych obszarów metropolitalnych czy miast metropolitalnych, może tak precyzyjniej powinienem powiedzieć, w Europie. Te wskaźniki w przypadku Paryża, Sztokholmu, no, potrafią sięgać pięćdziesięciu tych punktów, procent, jak sobie tu nazwijmy. W Warszawie to jest zero przecinek dwadzieścia sześć czy dwadzieścia sześć procent, możemy też w ten sposób to określić. E, czyli jest stosunkowo spójna w tym wymiarze przestrzennym w porównaniu z innymi miastami europejskimi. No i teraz po tym wstępie pokazującym jakby skalę tych zróżnicowań i pozycję Warszawy możemy przejść do kwestii związanych z edukacją. Tutaj widzą Państwo takie zestawienie, które opracowałem, starając się pokazać, jak e, duży był, czy duży jest udział szkół niepublicznych w warszawskiej edukacji. No i widzą Państwo, że on dość znacząco wzrósł. Tutaj badaliśmy okres dwa tysiące jedenaście trzynaście, dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia jeden. W tym pierwszym okresie wśród absolwentów było to dziewięć procent absolwentów szkół niepublicznych. W tym okresie trzyletnim dziewiętnaście dwadzieścia jeden wzrosło to do piętnastu procent. Jednocześnie no, to, co jakby wiemy też skądinąd, różnice w jakości czy też wynikach może egzaminacyjnych dość znaczące są. W tym pierwszym okresie sto szesnaście procent lepsze były w tych niepublicznych. No, w ostatnim okresie widzą Państwo, że zwłaszcza w matematyce i angielskim te różnice są znaczące. Też można powiedzieć, że rosną, tak? Czyli mamy do czynienia z jakimś fenomenem, który zaczyna nam coraz więcej dzieci jakby przyciągać, który jednocześnie no, może prowadzić do tego zwarstwienia a, tych wyników szkolnych. No i teraz popatrzmy, jak wyglądały wyniki, e, wyniki szkolne uczniów na koniec podstawówki e, w obwodach szkolnych. To są takie nie do końca prawdziwe obwody szkolne, w tym sensie, że one na potrzeby tych badań, które miały na celu porównywanie tej struktur społeczno-przestrzennych z tymi obwodami, zostały dopasowane do, do obwodów szkolnych, więc to nie są stricte obwody szkolne, tylko to są takie trochę, trochę wyaproksymowane, powiedzmy, obwody szkolne.
I co tutaj możemy zauważyć? No, sytuacja stosunkowo stabilna. Eee, to, co za chwilę jeszcze pokażę na następnej tabeli, pewne procesy konwergencji, które powodują, że te słabsze szkoły w rozumieniu tych wyników egzaminacyjnych idą do góry jednak. E, I to, co widać, to pewne miejsca, w których te wyniki szkolne uczniów rzeczywiście odbiegają od średniej warszawskiej, bo te wyniki były standaryzowane średnią warszawską. No i te miejsca jakby są jakby znane w tym sensie, że jest to przede wszystkim Praga Północ, jest to o, pewne, pewne obszary Woli, pewne obszary Targówka, pewne obszary Rembertowa. Są zwłaszcza tymi, w których te wyniki szkolne są słabsze. Jak spojrzymy sobie na to, gdzie następuje poprawa, no to ta dolna mapa pokaże nam, że to jest ta bardziej południowa część miasta i te bardziej peryferyjne często obwody i szkoły odnotowują pod tym względem większą, większą poprawę. No i teraz przechodzimy do tego pierwszego pytania, czyli tego efektu sąsiedztwa. Tak, na ile te wyniki szkolne są w jakiś sposób skorelowane z tą strukturą społeczną. Tutaj są wskaźniki korelacji pokazane w tej tabeli dla pierwszego i dla drugiego okresu. No jak Państwo widzą, w przypadku wykształcenia wyższego i tej pozycji wyższej zawodowej stopniowo spada znaczenie, to znaczy korelacja między tymi zmiennymi jest niższa w tym drugim okresie, tym nowszym okresie naszych badań. Natomiast wciąż utrzymuje się ta korelacja z tym wykształceniem podstawowym czy z tą niską pozycją zawodową. No i tu można jakby na tej podstawie zaryzykować taką hipotezę, że ta rola gorszych sąsiedztw się utrzymuje. Natomiast badaliśmy jeszcze również taki indeks homogeniczności sąsiedztw, o którym już nie będę tutaj mówił, bo nie mamy tyle czasu, który stara się mierzyć, na ile ta struktura społeczna w sąsiedztwie jest rzeczywiście taka zróżnicowana, a na ile te sąsiedztwa zamieszkane są przez osoby o podobnych do siebie charakterystykach. No to tutaj zobaczymy, że ten, ta homogeniczność sąsiedztw pod względem kapitału ludzkiego ma pewne znaczenie i jakby wzrosła, wzrosło to znaczenie i tutaj można powiedzieć o pewnej roli tych lepszych sąsiedztw, które no rzeczywiście prowadzą do tego, że te wyniki szkolne uczniów będą lepsze. Natomiast to, co pocieszające może być, że jak dotychczas ten wpływ dostępności szkół niepublicznych na wyniki szkolne uczniów w szkołach publicznych nie, nie był, nie był zauważany.
Zaraz przechodzimy do tego drugiego pytania, czyli do próby spojrzenia na to, w jaki sposób jakby zmiana wyników egzaminów w szkołach podstawowych zależała od, no właśnie, po pierwsze tego, jaki był wynik egzaminu w roku czy w latach tych bazowych, czyli ten dwa tysiące jedenaście trzynaście. No i tutaj te ujemne wartości jakby wskazują, że ta konwergencja następowała. E, ta konwergencja następowała na skutek tego efektu saturacji. Po prostu te lepsze szkoły nie miały już specjalnie możliwości się poprawić, podczas gdy możliwość poprawy była oczywista w przypadku tych szkół słabszych. No i efekt był tego, że taki, że ta konwergencja następowała. To jest kwestia oczywiście e, pytania o jakby skalę trudności tych egzaminów i, i rozkłady normalne i tak dalej, ale tych danych, które tutaj e, były analizowane, to było widoczne. Co było też jakby modele regresji pokazały, że ta rola tych cech społecznych, tych sąsiedztw była istotna, czyli miało to wpływ również na to, jak zmieniały się wyniki przy kontrolowaniu tego efektu konwergencji, ale zmiana już tych kapitałów nie okazała się istotna dla tych wyników. No tutaj troszeczkę można było już dostrzec pewną bardzo niewielką, słabą rolę dostępności szkół niepublicznych. To się ujawniło w przypadku kapitału ekonomicznego, co można interpretować w ten sposób, że dość oczywisty zresztą, że ci zamożniejsi rodzice będą częściej wybierać szkoły niepubliczne. No i ostatnie, czy przedostatnie, można powiedzieć, pytanie, które dotyczy zmian struktury społecznej, tak? Czyli na ile ta jakość tej edukacji publicznej miała wpływ na to, jakie zmiany zachodziły w sąsiedztwie. No i tutaj oczywiście w, na te zmiany tej struktury społecznej w pierwszym rzędzie wpływały, wpływał ten proces napływu mieszkańców spoza sąsiedztwa, zarówno z Warszawy, jak i spoza Warszawy. Tak? To było zwłaszcza widoczne w przypadku kapitału ludzkiego. Jakość szkół publicznych była pozytywnie skorelowana ze zmianami kapitału ludzkiego z jednej strony, a z drugiej z zmianami, negatywnie ze zmianami kapitału ekonomicznego. To może pokazywać, że ci zamożniejsi często mogli jakby bardziej byli chętni do wybierania nawet tych gorszych sąsiedztw, jakby z założeniem, że i tak nie będą korzystać z tych szkół podstawowych, które tam są zlokalizowane i będą korzystać z tej edukacji niepublicznej. A, także natomiast na jakość czy na dostępność tych szkół niepublicznych paradoksalnie bardziej patrzyli, mogli patrzeć osoby z tym wykształceniem wyższym, tak? Bo, bo tutaj dla nich jakby jeszcze dokładanie tego dojazdu do dalej położonej szkoły mogło być bardziej już utrudnione. No i ostatni element, który tutaj był analizowany w tym badaniu, czyli czynniki dostępności szkół niepublicznych. No, z jednej strony jasnym jest, że większe znaczenie będzie tego kapitału ekonomicznego dla dostępności tych szkół niż tego kapitału edukacyjnego. Ta dostępność wzrastała zwłaszcza w homogenizujących się obwodach szkolnych, tam gdzie rósł odsetek niewykwalifikowanych osób o niskim poziomie wykształcenia. Także tutaj też jakby to pokazuje tą alternatywę dla tego szkolnictwa publicznego. No i to, co na koniec jeszcze można było zaobserwować, też taką mapę dostępności tych szkół niepublicznych opracowaliśmy. One stopniowo zaczęły doceniać centralne dzielnice. Początkowo były rzeczywiście położone w większym, większej odległości od centrum miasta, częściej w dzielnicach południowych, a w ostatnim okresie zaczęły coraz śmielej jakby penetrować te dzielnice centralne, jeśli tak to można ująć. No i krótko podsumowując, mam jeszcze chyba pięć minut, mam nadzieję przynajmniej. Gentryfikacja struktury społecznej na poziomie. Było to coś charakterystycznego dla Warszawy, no i o coś o takim, takim wymiarze dość e, jednak unikalnym w skali europejskiej pod pewnymi względami. E, drugi, druga kwestia, czyli wpływ efektu sąsiedztwa na wyniki egzaminów. No tutaj zaobserwowaliśmy ten wpływ. E, tak jak już mówiłem, ten silniejszy negatywny wpływ był raczej wywierany przez gorsze sąsiedztwa, natomiast sama homogeniczność sąsiedztw sprawiała, że e, tutaj lepsze sąsiedztwa, czyli te, które już są silnie zgentryfikowane, miały wpływ na, na te wyniki. No i to prowadziło do tego utrwalenia się tych zróżnicowań e, przestrzennych pod względem wyników szkolnych uczniów.
Tak jak powiedziałem, nie było tego końca, jakby w tym okresie nie obserwowaliśmy takiego procesu pogarszania się tych wyników w tych najsłabszych szkołach. One rzeczywiście były w stanie jakby część z nich poprawić swoje wyniki mierzone tymi wynikami egzaminacyjnymi swoich uczniów. No i te, ten kapitał edukacyjny, kapitał ekonomiczny jakby po kontrolowaniu tego efektu jakby pokazały, że mają one pewne znaczenie. Proces przenoszenia dzieci do szkół niepublicznych przez zamożniejszych rodziców, no również częściowo udało nam się tutaj wyłapać, choć jak pokazałem Państwu, wartości były stosunkowo niewielkie. Zmiany społeczne. No w Polsce ta rejonizacja nie jest ścisła, w związku z tym no, nie należało oczekiwać, że te zmiany, że ten wpływ będzie jakiś bardzo duży. Raz, że nie jest ścisła, dwa, że jest ta alternatywa w wyborze szkoły. No w związku z tym no tutaj one przede wszystkim zachodziły na skutek napływu nowych mieszkańców. No ale jakiś wpływ jakości tych szkół publicznych też udało nam się zaobserwować. No i kończąc to, co powiedziałem na zakończenie, dostępność szkół niepublicznych no, zależała przede wszystkim od poziomu zamożności. Ta grupa rodziców no, miała większe, szersze możliwości pod tym względem. Częściej decydowała się też na prawdopodobnie na dłuższe dojazdy w celu odwiezienia dziecka do szkoły. Także to w skrócie takim dość telegraficznym są wyniki tych badań.